Dzień dobry. Stan umysłu, a zdrowie, choroba. Bycie chorą czy wola bycia zdrową. I tutaj fragmencik jednego z rozdziałów książki Zapalenie tarczycy, choroba Hashimoto, korzenie i droga powrotna. Choroba to stan umysłu, utrzymywania się w pewnym stanie umysłu. Ludzie mówią, jestem chory, chora lub pan jest chory, chora. W ten sposób określa się stan własnego bytu, bycie chorym. Jeśli to przyjmujesz, to jesteś chory. Jeśli poddajesz wątpliwość, to przyjmujesz aktywną postawę sprawdzenia tego, kontrolowania tego, zmieniania tego. Możesz powiedzieć sobie w danej chwili, mam chorobę, ale nie jestem nią. To zupełnie inny stan bytu, ponieważ tak naprawdę nie jesteś cały, cała chora, chory. Są takie części ciebie, które nie są chore w tym momencie. One mogą stać się chore, gdy przyjmiesz postawę, stan umysłu, jestem chory. Gdy powiesz sobie, jestem zdrowa, zdrowa, ale jakaś moja część jest chora, to zmienia zupełnie sytuację. Wywołuje w tobie stan aktywnego czuwania, obserwowania siebie i reagowania na każdą sytuację, aby ją zmieniać w zdrowie, być w drodze do zdrowia, aby być zdrowym, zdrową. Ważne jest zadanie sobie pytania, czego tak naprawdę chcę? Bycia chorym czy bycia zdrowym? Niektóre osoby mają profity z choroby, dostają zwolnienie lekarskie, litość, lajki na Facebooku, nawet rentę. Czy o to ci naprawdę chodzi? I z tym pytaniem zostawię dzisiaj tę oto krótką strategię patrzenia na siebie, na swój sposób myślenia, a więc bycia.